Domowe ognisko.
Domowe ognisko, tak jest. Cześć. Bardzo serdecznie Was witam. Wszystkich i każdego z osobna. Mam na imię Marek. Jesteście na kanale o wsi. Wszystko Wam pokażę. Idziemy oprowadzić, pokazać im, jak tu u nas jest. Magiczne chwile się tu tworzą.
Słońce świeci ładnie dzisiaj, nie?
Święci, święci. Wreszcie. A my w domu siedzimy.
Mhm. A bierzemy się do roboty.
Co będziemy robić? Opalać się?
Ściemniać nie możemy, bo przecież robimy to dla siebie, nie?
No to może weźmy się do roboty.
Tu szafeczkę.
A, gorąca ta wódka.
Idziemy do pracy.
No skurczyła ci się.
A po co ci ten pomost?
Mm, żeby docenić swoją pracę, żeby nie deptać po świeżo posianej trawce, która będzie piękna jak na Wembley. Tak po prostu se jest.
Jest. Jest most. Mega fajny most.
Jest moc!
No to się przejdźmy. Pokażę Wam robotę bobrów. Bobry. Takie szczury wodne. Bardzo fajne zwierzątka. Gryzonie. O dużych zębach. To jest to duże zwierzę. To jest trzy razy, cztery razy większe od szczura. No, wielkości kota. I bobry potrafią naprawdę nieźle namieszać. Opowiem Wam historię naszego drzewa, które mamy tu. Drzewo, płacząca wierzba lub drzewo awatara przez nas zwane. Jest obgryzione bardzo mocno w koło. Został dosłownie kawałek kory. Może zobaczycie. Tylko ten pasek jest kory. Resztę drzewa jest ogryzione w koło. A drzewo mimo wszystko dało sobie radę. Wszyscy mówili mi, że jak bobry ogryzą w koło korę, to drzewo uschnie. Jednak nie uschło i ma się bardzo dobrze. Co widać na załączonym obrazku. Obiecałem Wam powiedzieć o tej siatce. Siatka to jest jedyny sposób, yy, który powstrzymał bobry przed wycinaniem drzew. Zabezpieczyłem siatką wszystkie drzewa, na których mi zależało, żeby nie ruszyły tych drzew. Nie sposób wszystkie drzewa zabezpieczyć, ale uwierzcie mi, to jest jedyny sposób skuteczny, aby bobry się nie dobrały do drzewa. Trzeba do samego dołu siatką owinąć. To jest zwykła siatka druciana w markecie kupowana z oplotem plastikowym. W kolorze najlepiej zielonym, żeby jej widać nie było, lub brązowym, jak wolicie. Ale to jest jedyna słuszna metoda ochrony drzew przed bobrami. Mam ich tu sporo. Jak zobaczycie po drugiej stronie, o tam, to były piękne drzewa. Wszystko jest powalone i moje bobry chyba tam mają właśnie swoją jamę. To jest drzewo z tamtego roku, z tego roku, co wycięły wszystko i co zdążyłem uratować i rzeka nie zabrała. To jest fajnie oskurowane drzewo, okorowane.
Zobaczcie, jakie ząbki. Całe drzewo, dosłownie całe, obcięły z kory. Zjadły korę, najpierw drzewo powalając. Czemu powalają duże drzewa nawet? Właśnie, żeby się dostać do małych, młodych gałęzi. Byłem w szoku, jak duże konary potrafiły zaciągnąć. I one pracują grupowo, bo to nie jest, nie było możliwe, żeby taki konar wciągnąć do rzeki w pojedynkę. Musiała to być akcja zorganizowana przez bobry. Więc pociągnęły wielką gałąź, gałąź, wciągnęły ją do wody, no i się nią zajęły.
Idę, idę Mercedesa odpalać. A nie, nie potrzebujemy.
A po co nam Mercedes?
Nie, dzisiaj nie potrzebujemy. No.
Mercedes nie jest nam dzisiaj potrzebny. O rozrywce na wsi, na wsi, na wsi ci, ci. Ja mam na imię Marek, a ten kanał, na którym się znalazłeś, będzie... Dobra, jeszcze raz. A ten kanał będzie o szeroko pojętym... Co to ja za teksty jakieś? Kurde, skąd ty to wymyślisz? Ech, jeszcze raz.